Szokujące sprawdziła się wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego dotycząca spotkania Putina z Trumpem. No właśnie, jak brzmiała ta wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego, o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij grzewy dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Dzisiaj na temat wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego dotyczącej spotkania Trumpa z Putinem. I tutaj zrealizowała się ta wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego, gdzie jasnowidz mówi w ten sposób, że będą mieć miejsce te rozmowy, te spotkania, po czym po prostu nagle te rozmowy zostaną zerwane, e, tak, e, później po prostu strony znowu wrócą do rozmów, ale ostatecznie te rozmowy zostaną skrócone. No i rzeczywiście ta wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego zrealizowała się w stu procentach, a mianowicie doszło do tego spotkania Trumpa z Putinem. Natomiast to spotkanie zostało skrócone, tak, ponieważ Trump chciałby, żeby po prostu Putin został jeszcze tam na lunchu czy na jakimś posiłku i żeby po prostu te rozmowy trwały dłużej. Natomiast ostatecznie okazało się, że po prostu tylko odbyły się te rozmowy, potem miał miejsce ten briefing, ta konferencja dla dziennikarzy. No, na dobrą sprawę to nawet nie konferencja prasowa, tylko wygłoszenie swojego statementu przez Putina. No i potem po prostu Putin e, tak odleciał z Alaski. Czyli tutaj zrealizowała się ta wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego dotycząca przebiegu tego spotkania, jak to spotkanie miało wyglądać, że rzeczywiście po prostu to spotkanie zostało e, skrócone, także ono po prostu zostało skrócone. E, tak, e, czyli po prostu nie trwało tyle, ile strona amerykańska wydawało się, że będzie trwało, tak, że miał być tam podany jej posiłek i tak dalej. E, I potem po posiłku e, tutaj e, tak jeszcze miały być prowadzone dalej te rozmowy. E, n-, więc tutaj rzeczywiście ta przepowiednia zrealizowała się. Ja słyszałem taką informację, nie wiem, czy to jest teoria spiskowa, czy też nie, taka informacja, która pojawiła się w mediach, że Putin, jak jedzie ze swoją świtą, to podobno ma po prostu człowieka, który jest odpowiedzialny za to, żeby tak naprawdę odchody, tak, z, po prostu swoje jak zrobi, to żeby ta osoba sprzątnęła te odchody, tak, zabrała do jakiegoś pojemnika, żeby jej nie zostawiać w hotelu, czy nie spłukiwać, żeby po prostu inne państwa, czy obce mocarstwa, wywiady, e, tak, nie mogły przejąć tego kału, brzydko mówiąc, do analiz, do badań, na podstawie których można byłoby stwierdzić e, stan zdrowia danego człowieka, tak? Nie wiem, czy to jest teoria spiskowa, nie mam bladego pojęcia, czy tak rzeczywiście jest. Nie zdziwiłbym się, no bo Putin jest przewrażliwiony na punkcie swojego zdrowia. Natomiast no nie oszukujmy się, po składzie po prostu, tak, czy po, po tym, co się znajduje w kale, można dużo po prostu wywnioskować, tak, z, z, z punktu widzenia badań mikrobiologicznych, tak, jak tam się po prostu robi. No tak samo jak my, zwykli ludzie po prostu, no Putin też jest zwykłym człowiekiem, tak, tylko jest przywódcą mocarstwa.
Tak jak zwykły człowiek idzie, oddaje po prostu próbkę kału do badania laboratoryjnego, no to tam po prostu naukowcy tak, czy, czy są w stanie odczytać praktycznie tutaj, e, jaki jest stan naszego zdrowia, na, czy na coś chorujemy i tak dalej. Także no nie wiem, czy to jest prawda, czy też nie, e, tak. Natomiast no e, wiadomo, że po prostu Putin na pewno by się nie zgodził na to, żeby po prostu jeść tam cokolwiek, tak, e, bo jeżeli tak jest przewrażliwiony na, swój, na punkcie swojego po prostu zdrowia i bezpieczeństwa, no to wątpię, żeby na to się zgodził. Natomiast tutaj rzeczywiście zrealizowała się ta przepowiednia. Ja widziałem taki filmik nawet po prostu jest gdzieś na internecie, jak w Moskwie miało miejsce spotkanie. To nawet nie była parada wojskowa, to jakieś inne spotkanie, tak, czy w jakimś innym miejscu, nie wiem, nie dokładnie, ale to było w Rosji. I wyobraźcie sobie, że Putin, no wiadomo, ma tą swoją obstawę i tak dalej, ale tam widziałem, że nawet po prostu jest jeden z ochroniarzy, który ma na ręku e, przenośnego drona do zestrzelenia, tak? Nie wiem, jak to się nazywa. E, to jest coś takiego po prostu, zresztą taki filmik można zobaczyć na YouTubie. E, on to ma po prostu, jest to przykryty taką po prostu jakby płachtą, tak? To jest taki dron wielkości tam metra czy półtorej metra, postawny praktycznie ochroniarz. I to jest troszeczkę taki po prostu jak pistolet, tak? Taki duży pistolet, yy, gdzie po prostu gdyby leciał dron w kierunku Putina, to właśnie ten ochroniarz weźmie to, wystrzeli praktycznie ten dron i ten dron zneutralizuje po prostu to, co by leciało w kierunku, tak? Czyli prawdopodobnie dron, który by leciał właśnie w kierunku tutaj właśnie Putina. No, dosyć szokująca tak naprawdę sprawa, bo widziałem nawet taki filmik, gdzie już po prostu pokazywali samo to, to urządzenie, ten dron, tak, że to tak wygląda jak taki pistolet, e, tak, tylko duży po prostu, tak, który i ten dron się w, w, zostaje wystrzelony po prostu jak z pistoletu, tak, czyli on pewnie działa na takiej zasadzie, że ten, ten dron taki przenośny, mobilny, e, który się który jest wystrzelony po prostu w formie takiego pistoletu, leci w obiekt, który po prostu widzi na niebie, także to nie trzeba jakoś namierzać, jakiegoś tam i tak dalej, tylko to, co po prostu le- leci. No bo dzisiaj wiadomo, że ci przywódcy tak boją się po prostu tych dronów małych, lekkich, które mogą wyglądać jak ptak po prostu, czy większy ptak, które są też ciężkie do zestrzelenia, które lecą po prostu bardzo nisko nad ziemią, tak? No, ale no, byłem w szoku, jak zobaczyłem to, że właśnie ten ochroniarz ma taki po prostu tutaj takiego drona. Ewidentnie to było widać, że to, bo to wystawało po prostu. Część było przykryte tym pokrowcem, a część po prostu wystawało, tak? E, I to taki dron po prostu jakby mobilny w formie takiego pistoletu. No więc na pewno tutaj jest kwestia, że bardzo dbają o bezpieczeństwo tutaj właśnie yy, Putina, tak? On też jest po prostu przewrażliwiony pewnie na punkcie swojego bezpieczeństwa, życia i zdrowia. Więc tutaj ta przepowiednia jasnowidza Jackowskiego zrealizowana w stu procentach, tak, ta przepowiednia zrealizowana. Ja pamiętam inną jeszcze przepowiednię jasnowidza Jackowskiego, była taka przepowiednia, że Putin śpi w pokoju sam i w tym pokoju strzeże jego bezpieczeństwa pies owczarek, jakiś duży owczarek niemiecki.
Tak? Czy jakby Putin nawet nie ma gwarancji, bo wiadomo, pewnie za drzwiami tam jacyś wartownicy, służba i tak dalej, pewnie budynek strzeżony i tak dalej. Czyli Putin po prostu śpi na łóżku, tak, jakimś po prostu w swoim pokoju e, i gdzieś tam w rogu po prostu pokoju śpi duży owczarek niemiecki, który miałby strzec jego bezpieczeństwa, gdyby na przykład, nie wiem, jego ochroniarze zostali otruci, albo ktoś by się wdarł i tak dalej, to ten pies miałby go szybko pewnie wybudzić, tak, czy miałby po prostu strzec jego bezpieczeństwa, tak? Czyli tam na pewno jakieś są zasieki takie, wiecie, kwestie bezpieczeństwa i tak dalej, czyli jeszcze po prostu nie miałby zaufania do swojego najbliższego otoczenia, tak, jeśli chodzi o najbliższe ochroniarzy i jeszcze po prostu w tym pokoju taki pies, ale to Jasnowidz Jackowski mówił, że to nie w sensie, że pies po prostu, który tam Putin go lubi od lat i tak dalej, tylko ten pies ma taką funkcję właśnie ochronną, obronną, tak, w tym właśnie pokoju, który miałby strzec takiego bezpieczeństwa, takiego Putina, tak, no bo wiadomo, że ludzie mają zwierzaki w domu, tak, w pokojach śpią te psy po prostu i tak dalej, koty, ale tutaj on miałby inną funkcję, taką po prostu funkcję prewencyjną bezpieczeństwa, czyli pewnie Putin bierze pod uwagę taki scenariusz, gdyby to wszystko zawiodło, tak, gdyby na przykład, nie wiem, po prostu jacyś zamachowcy wdarli się, czy po prostu pokonali tutaj, tak, ochronę, służbę i tak dalej, to jeszcze ten pies miałby go po prostu go wybudzić, pewnie Putin tam ma jakąś broń w szafce nocnej i tak dalej, wtedy mógłby on zareagować, tak, gdyby ktoś niepostrzeżenie miałby się wedrzeć do jego pokoju, tak, czy gdzieś tam, gdzie miałby spać, po prostu do jego komnaty, czy jak to można było nazwać, tak? No, dosyć ciekawa sprawa, ale to była wizja przepowiedni, nie wiemy, czy tak rzeczywiście jest. To wszystko na dzisiaj, dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij na dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.